Zastanawiasz się, jakiej jakości jest powietrze, którym oddychasz? Mamy dla Ciebie urządzenie, które odpowie na to pytanie. Miernik jakości powietrza producenta Temtop P sześćset to profesjonalne urządzenie, które pozwala na badanie jakości powietrza w naszym otoczeniu, domu, miejscu pracy czy samochodzie. Dzięki niemu poznasz stan powietrza, jakim oddychasz oraz ostrzeże Cię o zagrożeniu smogowym. Jak wiemy, pomiar jakości powietrza jest pierwszym krokiem na drodze do poprawy stanu powietrza w naszym środowisku życia oraz pracy. Najważniejsze właściwości miernika to pomiar cząsteczek P M dwa i pół, czyli pyłu o średnicy nie większej niż dwa i pół mikrometra, pomiar cząsteczek P M dziesięć, czyli pyłu o średnicy nie większej niż dziesięć mikrometrów. Posiada odczyt danych w formie wykresu słupkowego, próbkowanie co minutę, czarny wyraźny wyświetlacz, wskaźnik stanu baterii, ciągły pomiar, przycisk pauzy, czyli zatrzymanie wskazania na wyświetlaczu oraz automatyczne wyłączenie urządzenia po jednej godzinie bezczynności. Włączymy teraz urządzenie. Należy przytrzymać dwie sekundy przycisk, który znajduje się w środku klawiatury. Urządzenie włączyło się. Od razu pokazuje nam pomiar jakości powietrza P M dwa i pół. Należy jednak poczekać około pół minuty, aby ten pomiar był prawidłowy. Urządzenie musi się ustabilizować. W międzyczasie pokażę inne przyciski. Mamy tutaj przycisk pauza, play. Możemy pomiar w każdej chwili zatrzymać. Wtedy będzie nam się cały czas wyświetlała wartość z momentu zatrzymania i informacja hold. Możemy pomiar dalej włączyć. Jest również opcja wykresu. W tym momencie co dwie sekundy wykres pokazuje nam pomiar, jednak za chwilę przejdzie on do próbkowania co minutę, tak aby wykres nie był bardzo duży i był czytelny. Myślę, że możemy już wrócić do pomiaru P M dwa i pół. Przypominam, że pomiar P M dwa i pół to jest pomiar cząsteczek powietrza, czyli pyłu o wielkości dwa i pół mikrometra, a pomiar ten jest w mikrogramach na metr sześcienny. Urządzenie informuje nas również, że jest to wartość umiarkowana. Prawidłowa wartość dla cząsteczek P M dwa i pół to około dwadzieścia pięć mikrogramów na metr sześcienny, do dwudziestu pięciu mikrogramów na metr sześcienny. Czyli jak widzimy, powietrze jest w tym momencie umiarkowane. Przejdziemy na pomiar cząsteczek P M dziesięć. Są to cząsteczki większe, czyli nie przekracza-, nie przekraczające dziesięć mikrometrów. Pomiar jest również w mikrogramach na metr sześcienny.
I tutaj norma wskazuje do pięćdziesięciu mikrogramów na metr sześcienny. Jak widzimy, w tym momencie, w tym pomieszczeniu mieścimy się w tej normie i urządzenie podpowiada nam, że powietrze jest dobre. Jeśli przekroczymy tą normę, to powie nam, że jest umiarkowane, a jeśli przekroczymy ją trzykrotnie, to wtedy pokaże nam, że powietrze jest po prostu złe i należy zastanowić się na przykład nad oczyszczaczem powietrza w danym pomieszczeniu. Jak widzieliście w materiale, przedstawianym urządzeniem możemy w bardzo łatwy sposób zmierzyć jakość powietrza, w którym przebywamy, co może nam pomóc w podjęciu decyzji o zakupie na przykład oczyszczacza powietrza.